Cześć, Ula z Military Zone się kłania. Dzisiaj czwarty dzień kalendarza adwentowego, w którym pokazujemy, jak szeroki mamy asortyment. Już sięgam po paczkę. O! Może tym razem coś długiego, odsunę się. Pałka paralizator z latarką. Ok, otwórzmy sobie wspólnie y, ten fant, <laughs> że się tak wyrażę. No, na pewno nie jest to breloczek, chociaż można by tak pomyśleć. Co mamy jeszcze w zestawie? Ok. Dziwny kabel do ładowania. Nie spotkałam się jeszcze z takim, <laughs> bardzo mi się podoba. Powiem tak, nie pamiętam parametrów. Widzę, że włączamy go tutaj, czyli standardowo jest włącznik z tyłu, tu jest miejsce do ładowania. Mamy y, dwa przyciski. Przypuszczam, że to będzie taka dodatkowa blokada, a to będzie do włączania. Zaraz zobaczymy. Tak jak myślałam, sam, przesu- y, sam suwak włącza jedynie latarkę. O, stroboskop, światło stałe. Jak ja włączyłam ten... Aha, dobrze, za drugim razem włącza się stroboskop, a zapewne jak użyję przycisku bezpieczeństwa, włączy się mi paralizator. Uwaga. Czyli jest głośny. Moje psy się uruchomiły, chociaż są dwa pomieszczenia dalej. Zrobimy jeszcze jedną próbę, ponieważ zauważyłam, że telefon nie wiedział, czy ma łapać dźwięk, czy, czy mikrofon. Ja sobie podłożę mikrofon, żebyście słyszeli dźwięk tego paralizatora tak, jak ja to słyszę, dobra? O, znowu pies. <laughs> Co, Borys, postanowiłeś mnie pilnować, tak? Żebym nie robiła już takich dziwnych rzeczy. Dane techniczne paralizatora. Napięcie rażenia osiemset tysięcy voltów, natężenie do dziesięciu miliamperów, zasilanie wbudowany akumulator, materiał aluminium plus gumowany polimer, moc latarki sto dziesięć lumenów plus funkcja strobo.